Dzień dobry, witam Was w mojej pracowni. Z tej strony Teresa Firkowska. Witam Was na kanale Siedlisko Drzewo. <laughs> Długie przywitanie. Przygotowałam już fajną kompozycję, znaczy właściwie to jest zwykła rynienka do kwiatów balkonowych. Obtoczyłam ją korą, żeby nie niszczyć. To jest zwyczajnie zawiązana drucikiem i tu jest w środku gąbka florystyczna namoczona do żywych, ponieważ dzisiaj nadszedł ten dzień i robimy żywe. Jesteśmy już na finiszu. Niebawem już nasze święto Wszystkich Świętych, nasze i nie nasze, naszych bliskich, którzy leżą na cmentarzach. Pójdziemy zanieść im piękne kompozycje. A dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić kompozycję z żywych kwiatów na pomniki. Więc tutaj teraz pokażę Wam taką trochę bukietową, łąkową, w tonacji pudrowy róż, fiolet, taki delikatny fiolet z zielenią. Więc zapraszam do oglądania. Ruszam do dzieła!
No i słuchajcie, to jest moja kompozycja. Proszę, spójrzcie. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. Jest to kompozycja taka pod płytę, że frontem do, do widza. I no myślę, że, że się Wam będzie podobać. No, oczywiście dziękuję bardzo za Wasze komentarze. I biorę się teraz do dzieła. Druga kompozycja to jest y, zwykła miska taka do betonowania stroików kompozycji. Obtoczyłam ją jutą, żeby nie była taka oczywiście surowa i brzydka. Przykleiłam po prostu jutę, namoczyłam gąbkę i chcę taką zrobić fajną, okrągłą na środek, na pomnik do położenia kompozycji. <laughs> Oczywiście zapraszam do oglądania.
No i skończyłam kulkę taką ładną na pomnik. Yy, mam nadzieję, że się Wam podoba, że mm, wyrazicie swoją opinię oczywiście na ten temat. Ja myślę, że te chryzantemy wszystkie bardzo ładnie, długo będą na naszym pomniku leżały, pięknie wyglądały. Oczywiście dziękuję bardzo za oglądanie, za polubianie i za subskrypcję. No i mam nadzieję, że się widzimy w kolejnym y, odcinku, w kolejnym filmiku. Y, no i na pewno coś ciekawego wymyślę. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Idę Wam pokazać jeszcze zbliżenia.